Siema, siema, siema. I oto z takim akcentem zaczynamy grę w Squid Game 3. Dokładnie tak. A bardziej w dwójkę i trójkę, tak jakby połączoną. No co? No w dwójkę i nie, co? Nie rozumiem. Naszym celem jest oczywiście wygranie całego Squid Game. 2 lub 3. 2 plus 3 to ile jest? Macie 3 sekundy. No chyba każdy wie, co to 5. Squid Game 5. Tak. Mam coś, żeby nacisnąć. Ale lepiej nie. Bo zaraz jakieś wybuchnę i będzie problem. Ale potem sprawdzę, co dodaję. Dobrego chcę popchnąć. Stop! Ale zanim zobaczysz, czego popchnę, to najpierw zostaw subskrypcję i łapeczkę w górę. A ja nie przedłużam. Ale pamiętaj, zostaw, zostaw, zostaw! No dobra, dobra, no, dobra. Sprawdź, czego popchnąłem. No macie, macie. A można to w ogóle popychać? Zaraz, zaraz sprawdzę, co ten przycisk robi. Aha, popchnięcie! Mnie raczej nikt nie uratuje. Chodź, czarny. Chodź, czarny. Pomogę ci. Dobra. Thanos. Gram z Thanosem. Pomagam Thanosowi. A tego nie napisałem XD. Ale dobra. A to wygląda, jakbym ja napisał. No dosłownie jakbym ja napisał. Ja napisałem ja? No nie napisałem ja. Tylko ktoś inny. A tak bym... Oj. Mam downa. Zaraz się zabijemy. Ale dobra. Pewnie zaraz zginiemy przez to, że mam downa. Dobra, widzowie, jak widzicie, jestem pierwszy. Do zdjęć idealnie. Patrzcie, będę idealnie do zdjęć. Dobra, let's go. Jestem Sigma Boy. Jestem goatem. Jestem goatem, bo byłem pierwszy. Chyba nawet już sam lider wie, że już ja to wygrywam, bo nawet byłem pierwszy, więc wiadomo, pierwszy zawsze wygrywam. <laughs> No, bo jestem goatem. Go, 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 goatem.
Dobra, trochę mnie bolało te strzały, ale jakoś żyję. Co by to... Ej! To bolało. Dobra. Szczerze? Nie wiem, co wziąłem, ale dobra. I wziąłem trójkąt. No to prosto, no to łatwo. Robię to na szybkości. Oj. Trochę. O kurde, i teraz to już muszę uważać ogólnie, bo inaczej. Podejście. No. <laughs> No. O. Podejście numer 2, ale tym razem z gwiazdką. I tym razem może nie róbmy na speedrunie. Ojć. Tylko tak, wiecie, tak może troszkę powoli. <laughs> No, dobra. Udało się, ale przez chwilę już się <laughs> martwiłem, że znowu zginę i będę musiał robić podejście numer 3. XD. O, ale jest ten głodny. Coś bym O, jedzonko jest fajnie. Przepraszam, chcę jedzonko. Jedzonko. No, jedzonko. A, dobra, pierw to, okej, to dajmy cię. Kurde, nie tra. A i tak, o, patrz, ginie, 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 ha, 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 ha. Jak on nie zginął? Dziękuję i dziękuję jeszcze raz. Dobra. Dobra, się wstydzę tak przy nich jeść, więc pójdziemy do kibla. Co to jest za przejście? Co to jest? Dobra, nie wnikajmy. Wchodzę do kibelka. Sobie coś zjem przy okazji. Trochę głodny jestem, ale pierw się bym szczerze napił. O, ale dobre picie. Dobra, butę. Co to jest? O co chodzi? Ej! Ej! Ej, ja widzę, ginę! Pomocy! Przecież to jest... To jest tak ciemno jak w mojej dupie. Nie, że coś. Ale to dosłownie jest tak samo, jak powiedziałem teraz. Cholera, widzowie. Trochę mniej HP teraz mamy. O kurde. Żeby nas się zabili. Przypadkiem. Dobra, bierzemy. Jak będą ostatnie minuty, to chyba zacznę walczyć szczerze. Jest tak fioletowo, że nawet nie wiem, co ja mam tu. Dobra, nie, ja mam Jacka może.
Idę tutaj i próbuję... Nie, tutaj wchodzę. Mogę wejść? Nie, nie, nie da się tu wejść. Muszę robić tak. Pyk. O, jak tutaj... O. Ej, aj. A dobra, tutaj zostaniemy i tutaj będziemy się chować. Babasz, babasz, Coca-Cola stick, Coca-Cola stick, Coca-Cola stick. Coca-Cola stick, Coca-Cola stick. Nic to ten jest nic mokrego. Dobra, zostało 10 sekund. Wjeżdżam na banie. Nie trafiłem go. Trafiłem! Zabiłem! To chyba ja go zabiłem, co nie? Chyba. Hihi. Dobra, widzowie. Udało nam się przeżyć, ale trochę oberwaliśmy, ale się od razu uleczyliśmy. Ile jest teraz? Ej, mało jest teraz szczerze osób, jak tak patrząc, ile było wcześniej. No zobaczcie, zginęła tylko jedna osoba. Jest 10 osób ogólnie już, a było z 30, kurde, czajcie to? Dobra, i ogólnie to był remis, dlatego mieliśmy zagłosować czy na linę, czy na hide and seeka. Więc teraz się okaże, co tutaj sama gra tak naprawdę wybrała, bo był remis. I to trochę dziwne, ponieważ jeszcze było 7 na 7, a jest 10 osób. Więc, aha, czyli i tak wybrano Hide and Seeka. Ja bym chciał być chowającym się. Dobra, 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 spokój, spokój, ja już idę wybierać. Tylko czemu jestem sam? Dobra, proszę, proszę niebieskie, proszę niebieskie, proszę niebieskie. Jest! Och, tak, let's go, widzowie. Jesteśmy chowającymi się. Idę za większością, czyli idę za nimi. Bo wy Sigmy jesteście i nie wiem, gdzie mam iść się chować. Dobra. Aha, ja mam kółko. Proszę, widzowie. O nie. Dobra. Może będziemy się... O cholera, o cholera, o cholera. Nie. Widzowie. No i...